Kino Wisła w Brzeszczach było piątym profesjonalnym kinem w Polsce, które zdecydowało się pokazać zaangażowany w obronę życia dzieci nienarodzonych film October Baby. Seansowi czternastego marca towarzyszyła prezentacja plansz informacyjnych przygotowana przez Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka. Dzięki inicjatywie działaczek antyaborcyjnych z Górnego Śląska filmowa opowieść inspirowana historią kobiety, która przeżyła aborcję, dociera do coraz szerszej publiczności. Małgorzata Wójcik, dyrektor Ośrodka Kultury w Brzeszczach, wyjaśnia, że darmowy seans zainteresował pokaźną liczbę osób, które przyszły zobaczyć film mimo zimowej aury.
Dzisiaj na sali jest około dziewięćdziesięciu osób. Są babcie z wnuczkami, są nastolatki w grupie, są matki w grupach, są babcie w grupach. To nas bardzo cieszy.
Pani rozpoznaje, czy to są stali widzowie tego kina, czy ściągnęła ich ta oferta w postaci filmu October Baby?
W połowie to są nasze stałe, bo przeważają tutaj dzisiaj kobiety, to są nasze stałe bywalczynie wielu przedsięwzięć. W połowie twarze nieznane nam. Domyślamy się, że może przybyły do nas spoza Brzeszcz.
Pokazy filmu October Baby połączone często z wykładami o tematyce pro-life zainicjowały działaczki antyaborcyjne z Górnego Śląska Anna Holocher i Katarzyna Małota. Dotąd w ramach kampanii projekcje odbyły się już w Bielsku-Białej, Czechowicach-Dziedzicach, Brzeszczach, Lesznie, Bydgoszczy, Łodzi, Warszawie, Lublinie czy Bychawie. Scenariusz filmu został zainspirowany historią Gianny Jessen, która przeżyła własną aborcję.